Ja się nie boję tego, przecież ja hodowli robiłem.
Nic nie mają.
Nie, kto tak ręce zmieniasz? Ja mu zaraz poleję.
To jest od nas, nie? To jest nasz handel.
Gówniarze.
Mecz grają teraz?
Elżbieta Teodorowicz, jeśli ktoś jeszcze jej nie zna. Mieszkanka Iwin, od urodzenia mężatka oczywiście, już nie od urodzenia. Mąż Tadeusz, dwóch synów Mateusz i Wojciech, z wykształcenia technik.
I niesie ten wieniec pani Jadwiga Rębowska-Zając.
I Angelika Banach. Bardzo prosimy. No brawa olbrzymie, gdzież są one? Groblice, Durok, sołtys pan Tadeusz Proburzański. Sikorski. Zapraszamy gorąco i serdecznie. Wieniec z Radwanic. Wieniec wykonały panie Anna Mazurek, Barbara Dolińska, Jolanta Sikorska, Danuta Sała. Dużo dobra w tym koszu. I dały panie Halina Kucęba, Anna Mróz, Katarzyna Skiba, Anna Zając, Elżbieta i Daniel Wojciechowscy, Stanisław Wójcik. A konstrukcję owego wieńca wykonał pan Janusz Kucęba. Wielkie brawa. Już państwu nie trzeba o brawach przypominać, bardzo dobrze.
Gawka Pęcak z mamą Renatą, Jolanta Wasilik, Zdzisława Wasilik, Czesława Danielska i Stefania Romańska.
Maria Semenowicz, Irena Diakowska, Janina Chycyna, Jadwiga Przystawka, Paweł Krzyśków i Monika Krzyśków, Celina Mazur, Anna Schindler. Delegacja to Teresa Zdobylak, Mieczysław Brzezicki i Żerniki Wrocławskie. Zapraszamy gorąco i serdecznie.
Witamy bardzo serdecznie Żerniki Wrocławskie. Miło, że Żerniki też są dzisiaj wśród nas. Chyba że ktoś wejdzie z delegacji wieńcowej i się...
Kultury pani Maria Banach. Zapraszamy gorąco i serdecznie tutaj do nas na scenę.
Roczne zbiory. Upieczone ziarna, które wzrastało i dojrzewało na tej ziemi. Zgodnie z staropolską piękną tradycją chcemy się podzielić tym chlebem ze wszystkimi mieszkańcami gminy Siechnice oraz gośćmi. Niech nigdy nikomu nie zabraknie chleba w naszej gminie i całej ojczyźnie. Szczęść Boże wszystkim.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję za ten przepiękny, świeżo upieczony z nowego ziarna tegorocznego bochen chleba. Dziękuję starostwom dożynek. Obiecuję, że ten symboliczny bochen chleba sprawiedliwie podzielimy. Dziękuję. Szanując tradycje i obyczaje naszych ojców, jak corocznie dzisiaj obchodzimy najważniejsze święto, święto plonów. Gminne dożynki, jak powiedziałem przed chwilą, pierwszy raz w gminie Siechnice. Witam serdecznie wszystkich rolników, którzy wraz z delegacjami dożynkowymi wieńców dożynkowych z prawie wszystkich miejscowości tutaj przed chwilą ustawili swoje wieńce.
Witam serdecznie gości z partnerskiego miasta Saint-Lenoble z merem miasta Christianem Enten na czele. Brawo. Idąc tu w korowodzie dożynkowym, ustaliliśmy z panem merem, że za chwilę on też będzie chciał do państwa przemówić. Bardzo serdecznie witam licznych gości. Witam przedstawicieli władz, zarówno państwowych, ale i przedstawiciele władz samorządowych. Pana starostę Andrzeja Wąsika, który wraz z radnymi powiatu tutaj zaszczycił nasze uroczystości. Witam przedstawicieli sąsiednich gmin. Witam również przedstawicieli parafii z księdzem Stelmaszkiem z naszej sąsiedniej parafii z Siechnic. Dziękując jednocześnie za współpoprowadzenie mszy uroczystej, która przed chwilą się odbyła w kościele w Świętej Katarzynie. Witam przedstawicieli straży, policji, firm, agencji. Tutaj witam pana Andrzeja Jamrozika z Agencji Rolnej. Serdecznie witam. Witam wszystkich Państwa radnych powiatowych, radnych gminy, rolników i życzę przyjemnej zabawy. Plony naszej pracy. Pomimo, że nasi rolnicy w tym roku mieli również problemy pogodowe szczególnie, tak jak ksiądz proboszcz nam przedstawił, zagrożenia powodzi, ulewne deszcze, ale udało się zebrać plony ich ciężkiego trudu i pierwsze bochny chleba, bułki tutaj obok będziemy mieli za chwilę okazję skosztować.
Mam serduszko do kochania, rączki do roboty. Przychodź do mnie, mój miły, jeśli masz ochotę. Przychodź do mnie saniami, albo przychodź wodą, powiedz mojej matuli, że ci się podoba.
Miałam mamie kupić.